Na moich urodzinach planowałam ogłosić ciążę, ale zamiast tego mój chłopak wręczył mi pudełko z prezentem, w którym była notatka o treści: odchodzę od ciebie, jesteś bezużyteczna i zasługuję na kogoś lepszego. Wszyscy się śmiali, gdy odchodził. Nasi znajomi patrzyli na mnie, czekając na reakcję. Uśmiechnęłam się tylko, bo nie wiedział, do czego jestem zdolna. Dwa miesiące później stał pijany przed moim domem, krzycząc moje imię. Byłam z Kamilem od ponad trzech lat. Był czarujący i uważny, utrzymywał kontakt wzrokowy, zamiast ciągle rozglądać się za kimś ciekawszym do rozmowy. Sprawy potoczyły się dość szybko. W naszą pierwszą rocznicę mieszkaliśmy już razem w uroczym małym mieszkanku, na które ledwo było nas stać. Finansowo nie był to idealny moment, ale czynsz w tym mieście jest absurdalny bez względu na to, kiedy się wprowadzasz. Nasz związek nie był idealny, ale czułam, że jest solidny. Mieliśmy podobne cele. W końcu kupić dom, trochę podróżować, może kiedyś dzieci. Kamil zawsze bardziej przejmował się pozorami niż ja. Dbał o to, jakim samochodem jeździmy, w jakich restauracjach nas widywano, publikował idealne zdjęcia na Instagramie. Powinnam była zwrócić większą uwagę na tę czerwoną flagę, ale mądry Polak po szkodzie, prawda? W każdym razie około cztery miesiące temu zaczęłam czuć się źle. Mdłości rano, ciągłe zmęczenie. Zrobiłam test ciążowy głównie po to, by to wykluczyć. Byliśmy ostrożni, ale nie aż tak ostrożni. Dwie różowe kreski. Wciąż pamiętam, jak siedziałam na podłodze w łazience, wpatrując się w ten mały plastikowy patyczek, jakby był napisany hieroglifami. Przez tydzień przetwarzałam to, zanim komukolwiek powiedziałam. Moja najlepsza przyjaciółka Basia była pierwsza. Przyniosła wino na nasz babski wieczór, a kiedy trzymałam się wody, od razu wiedziała. Zadała wszystkie właściwe pytania. O to, czego chce, jak Kamil może zareagować, praktyczne rzeczy, jak ubezpieczenie i urlop macierzyński. To pomogło mi uporządkować myśli. Jeśli chodzi o Kamila, postanowiłam poczekać. Moje urodziny zbliżały się za trzy tygodnie i wydawało się to idealnym momentem. Zaplanowaliśmy już małą imprezę w naszym mieszkaniu z najbliższymi przyjaciółmi i pomyślałam, że będzie to wyjątkowe. Podzielić się wiadomością ze wszystkimi, których kocham, naraz. Z perspektywy czasu, co za ironia. Tygodnie poprzedzające moje urodziny były dziwne. Zmagałam się z porannymi mdłościami, które tak naprawdę powinny nazywać się całodziennymi mdłościami i próbowałam to ukryć przed Kamilem. Nie zauważył, co przypisałam jego zapracowaniu. Wracał do domu później, spędzał więcej czasu na telefonie, był trochę zdystansowany. Pomyślałam, że stresuje się czymś w pracy. Moje urodziny wypadły w sobotę. Spędziłam poranek na przygotowaniach, podczas gdy Kamil poszedł po tort, co zajęło mu prawie trzy godziny, ale nieważne. Nasi przyjaciele zaczęli przychodzić około osiemnastej. Basia i jej mąż, nasi przyjaciele Artur i Sebastian, moja kuzynka Lena, która była w odwiedzinach i kilka innych osób, w tym Maria, którą znałam od studiów. Impreza toczyła się dobrze, dobre jedzenie, mnóstwo napojów, woda gazowana udająca wódkę z tonikiem dla mnie. Muzyka, śmiech. Planowałam ogłosić nowinę po torcie i ciągle łapałam spojrzenie Basi z drugiego końca pokoju. Posyłała mi te małe, zachęcające uśmiechy, od których kręciło mi się w żołądku z nerwowego podekscytowania. Około dwudziestej pierwszej Kamil stuknął w kieliszek, żeby zwrócić na siebie uwagę wszystkich. Moje serce prawie stanęło. Czy jakoś się dowiedział? Czy zamierzał ukraść mi show? Wygłosił całą mowę o tym, jaka jestem
Zobacz tutaj finał.